Marta, i co, jak ci się podoba? Tworzyłaś to dzieło między innymi ty.
No między innymi ja, tak. Bardzo mi się podoba, szczególnie te żurawie na platformach.
Bardzo bezpiecznie to wygląda.
Wyglądają imponująco.
A sam wykop, wiesz, głębokość, ilość prętów, zbrojenia.
No super.
Czy jest wszystko tak jak na rysunkach?
Ilość zbrojenia imponująca.
Wszystko dobrze?
Idealnie.
Patrzyłaś tak?
No wysokość kobyłek na płycie fundamentowej robi wrażenie, nie? One mają, no można, można.
No można się pod nimi zmieścić.
Na stropach były trochę mniejsze, też były dużo rozważań co do wysokości kobyłek na stropach, ale jakoś sobie poradziliśmy. I co?
A powiedz tak, w modelu oglądamy to wszystko, nawet te rury, które tutaj rozpierają strop.
Tak.
Czy w rzeczywistości to tak, wiesz, przypomina się to, co się w modelu obracało na monitorze, czy jest,
Przypomina się, przypomina i właśnie fajnie zobaczyć to na żywo.
że to wszystko wzięto na serio, jednak te nasze <laughs> projekty i zasady?
Tak, tak. Z tego naszego modelu i płaskich rysunków, jak to się zobaczy fizycznie, jak to wygląda, no to fajnie, fajnie.